Onomatopeja. Witamy w kolejnym słuchowisku.
Lajka, suba i komentarz.
Lajka, suba, komentarz dajcie.
Witam, wymiatacz, osobnik młodszy i pewna starsza osobniczka.
Ej, tutaj patrz, jaka piękna kompozycja drzewka.
Tak, piękny mech na drzewku jest.
Słychać śpiew baobabów.
Tak, i ptaszków, dzięciołów, baobaby. Tutaj w portalu są naszym, międzyczasowym są portalu. Na razie ich nie ma, ale
Oczywiście step i sawanna, uczcie się na geografię teraz.
lwy są, lamparty, wiadomo.
A to jest las mieszany.
Tak.
Tak, strefy umiarkowanej.
Buczki, pewna dolina, wiadomo.
Las mieszany strefy umiarkowanej, tak?
I trochę geografii z osobniczką, proszę.
Las mieszany strefy umiarkowanej mamy tutaj w tej chwili, się znajdujemy.
Proszę mówić dalej o lasach równikowych i tak dalej. Proszę geografię z osobniczką.
Ale to lasy równikowe to nie tutaj, ale też by padał deszcz cały czas, a tu u nas na razie nie pada, chociaż się zanosi. W strefie umiarkowanej, jak nazwa wskazuje, opady są umiarkowane, czyli mniej więcej rozłożone równo w ciągu roku. I wyróżniamy cztery pory roku tutaj. W tej chwili mamy porę roku jaką? Oczywiście wiosnę.
Zgadujcie w komentarzach.
Wiosnę mamy, tak? No, jeszcze jest oczywiście lato, jesień i zima. A w lesie równikowym jest cały czas lato, ciepłe i wilgotne. I jest tam bardzo gorąco.
Powiedz o sawannie.
Kopa za to.
A no na sawannach to są też baobaby. Na przykład bardzo dużo traw rośnie i jest pora sucha i deszczowa.
Ale to nie tak.
A u nas taka nie występuje i całe szczęście.
A co to jest? To są barszcze, to nie dobrze.
To są popłoty.
Bo mamy rozłożone równo opady i rośliny są zaopatrzone i dzięki temu nikt z nas tutaj nie cierpi głodu, nie ma problemów tak jak tam na sawannach, szczególnie w biednych krajach jak Etiopia.
Kupę. Powiedz o mieszkańcach tych lasów.
Pozdrawiamy, że ci ludzie są biedni.
Pozdrawiamy z pustelni naszej cudownej.
Pozdrawiamy, tak, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy ludzi. Pozdrawiamy tych, jak oni mieli.
Krokodylka, Pokemona, Sopelka Lodu
Pigmejów.
Pozdrawiamy pigmejów.
i innych moich ulubionych subskrybentów.
Jak to jakiś pigmej słucha, to pozdrawiamy pigmejów z lasów równikowych.
Z lasów, tak.
Bushmenów, aborgenów.
Mypu!
Tak.
Zrób.
Ogólnie pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów. Dajcie więcej subów.
Wymiatacz se musi kupić piankę do golenia Bond.
To znaczy ja mam piankę Bonda, mam Mach 3,
James Bond.
Ta, jeszcze wam osobniczka teraz powie o...
bo wiadomo,
Starsza osobniczka. O, Batman, chodź.
o piesku opowiem.
O, tu widać ślady, ktoś tutaj jeździł samochodem, widać ślady auta.
Powie o... Cicho.
Myśliweczek jak.
Powie wam o Jamesie Bondzie, bo ona lubi z nim filmy, proszę.
Jakiś myśliweczek.
Tak.
Myśliweczek tu jeździł po lesie, widać, bo są ślady kół wygniecione na trawie.
Piesek Kika.
A no James Bond, jak każdy wie, to jest taki agent, podwójny agent, bardzo znany wszystkim. I właśnie pan wymiatacz bardzo lubi piankę marki Bond ze względu na i perfumy, ze względu na pana Jamesa Bonda
Perfumy zresztą.
Jamesa.
i filmy z nim związane. Bo chyba każdy lubi ten dreszczyk emocji, niepewności, co będzie, jak będzie, co się może nagle wydarzyć.
Fan.
Tak jak w Jamesie Bondzie. Zapraszamy teraz. Wymiatacz powie, wymiatacz nam opowie o czym nam opowie, może o szachach coś nam opowie, albo
Teraz proszę mi.
Teraz osobnik.
młodszy osobnik coś powie.
Cicho. Witam. Jak no marudzicie, że suba, łapkę w górę.
Dajcie, wiecie co macie dawać. Suba, lajka i komentarz.
Dobra.
I wiadomo, że macie mnie częściej oglądać.
Jeżeli mama mówi, że...
Jaka mama?
Jeżeli wasza mama...
Mama mia, mama mia.
Słuchaj, jeżeli twoja mama mówi teraz, słuchaczu, w tym.
Że masz oglądać wymiatacza, to masz to zrobić.
Nie, że słuchasz głupot czy coś, że w sensie, że nie robisz lekcji czy coś i na przykład masz temat z geografii, na przykład o stepach czy coś, to będziemy specjalnie podawać ciekawostki i puszczajcie sobie te fragmenty, w których my to mówimy. Wtedy wasze mamy pomyślą, że słuchacie czegoś naukowego i będzie dobrze, nie?
Bo osobniczka trochę starsza jest wyszkolona w tej dziedzinie zresztą. Jest wybitną
Ja też. Geografką.
ta geografką i tą zoologą i fizjologiem też jest.
Zoologiem, geologiem.
Klasycznym zresztą.
<laughs> Nie no, ogólnie to jest rolniczką.
Bajki opowiadać.
Nie, bo jest fizjologiem, przecież wiem.
Nie, dobra,
Ma piątkę na dyplomie z fizjologii, studiowała.
bez wygłupiania.
Fizjologii robienie.
Tak, fizjologię miała.
Bez wygłupiania, wymiatacz, naprawdę, ona jest doświadczoną rolniczką, mogłaby zarabiać kupę siana, naprawdę.
Tak. Ale wiadomo, że jest młoda i trzepie kaskę spokojnie.
I by mogła też kosić kupę siana. Mogła też by kosić kupę siana.
I mamy drzewko, które produkuje banknoty, peleny, ta.
Kosodrzewina. Money, money. Cicho, bo jeszcze nam zobaczy.
No. Tak. My bardzo YouTube'a kochamy bardzo.
Tutaj proszę. My pół, my pół. Tutaj proszę osobnik. A nie, miał być fragment z Batmankiem, już daję.
Teraz wymiatacz będzie.
Batmanek już powiedział, że szachy są super i żeby wymiatacz mówił.
I on gra ze mną w szachy w ogóle.
To tu wymiatacz niech opowiada.
Tak, bo mój piesek lubi szachy i wiadomo, że ja mu pokazuję. On mi pyszczkiem jak się rusza pokazuje i bardzo dobrze gra mój piesek.
Kura czy kogut obstawiaj?
Tak, nie wiem co będzie. Co wyjdzie, to wyjdzie.
Nie, ty obstawiasz osobnik.
Kura.
Kogut.
No.
No, z pięknym ogonem.
Nie wiem. Piesek czeka, aż mu się kijka rzuci.
Go, go, go.
Tak. A teraz zrobię wam dzika.
I teraz foka. Osioł. Koń.
To wymiatacz lubi być takim osłem.
No, ten osobnik mądrzy tak samo.
<laughs> Wygłupiamy się.
<laughs> Tak. Przerywniki. O! Ja widzę coś.
Ale drzewa dużo.
Ej, masz 10 tysięcy.
Ej, patrz, leci, leci. Nie, cicho.
No, tam gdzie...
Ej, patrz, leci.
Co ci da?
Cicho, nabieram się. Ej, patrz, leci.
Tam, no tam widzę.
Co leci?
Tam masz.
Przestań, no.
Patrz tam.
Nie, to ja mówię.
No, no tam.
Patrz, leci. Co leci?
Nie wiem co.
Mów, co leci.
Ptaszek leci.
<laughs> Mów, co leci.
Samolot.
Nie no, dobra, zobaczcie sobie.
Ornitopter. Tak.
Zobaczcie sobie naszego sketcha.
Tak.
Z co leci Force Education.
Co leci?
Czekaj, Krzysiu, bo ja... No nie wycieraj piąty.
No tak. Tak.
Tutaj ktoś nasrał.
Nie wycieraj.
Tutaj tak.
To jest kupka jakiegoś zwierzęcia leśnego, to może być
Tutaj
Tu był lisek pewnie.
sarny.
teraz wam osobniczka poopowiada o kubkach i o różnych zwierzętach.
Sarna ma bobki. O, sarna. Tak.
Nie będę o tym opowiadać, mam brudną rękę niestety, bo rzucam Batmankowi kija i strasznie brudne.
Teraz o zwierzątkach poopowiadam. Po zwierzątkach drugie masz. Drugą masz, trzymaj. Trzymaj, masz drugą.
O, widzimy tropy, mijamy tu tropy zwierząt cały czas, widać nie tylko odciski łap, śladów, ale też można inne ślady znaleźć, no, w postaci kup na przykład.
Piesek węszy.
I przed chwilą widzieliśmy kupę sarenki, a kawałek dalej bobki,
To była kupa lisa, nie sarenki.
a przepraszam, wymiatacz poprawia, to była lisa, tak. Lisa Witalisa z rudą kitą.
Chytrusa starenki.
Chytrusa jakiegoś, tak.
Go.
Ale też można spotkać bobki na przykład zająców,
Bobra, bobra.
Bobry to wiadomo co robią.
a bobry to nie wiem jakie kupy robią.
Kura czy kogut?
To i to.
Nie widziałam. O, młody osobnik znowu robi. A, kura wyszła. Dobrze.
No i widzisz, nie to.
Tu widzimy też gospodarka leśna niestety mocno się u nas rozwija, wycinają lasy i widzimy przed sobą pełno, pełno drewna ściętego.
Kura czy kogut? Obstawiajcie! Kura czy kogut? Ty też... Osobniczka też obstawia. Kura czy kogut?
Kogut będzie, kogut. O, nie, to taka kura, ale trochę długi ogon ma.
A teraz obstawiajcie, kura czy kogut?
No teraz uwaga, będzie kura.
Kura.
Jest, wygraliśmy, brawo.
Jeszcze raz.
No kura.
Kura czy kogut?
Batman coś zwęszył, chyba jakąś zwierzynę wywęszył.
Co piesek znowu?
Coś wywęszył, zadowolony jest.
Co tam?
Nie, on tylko kija jednak widzi, kija widzi.
Batman, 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 każdy kijek ci
Każdy kijek ci
Kura czy kogut w
przyniesie.
przyniesie, Batman, Batman, każdy kijek ci przyniesie.
końcu?
To jest jakaś kura taka pozbawiona kilku
Teraz. Kura czy kogut?
Kura.
piór.
<clears throat> Kura.
Kogut.
Dobrze, teraz wchodzimy tutaj w lasek, już nam się bardziej zagęścił.
Teraz kura czy kogut? Kura czy kogut?
To i to.
Więcej młodych buków tu rośnie i też mamy sosny.
Jedno. To wyjdzie obstawiam.
Krzewy tutaj też widzimy, trochę jarzębiny jest.
To kura czy kogut? Kura czy to kogut?
To jest kogut.
Kogut.
Młody kogucik wyszedł.
Kura, osioł. To kura czy osioł?
Osioł.
Młody kogucik wyszedł młodemu osobnikowi.
Kogut.
I teraz co ja mówiłam, że wchodzimy tu w las teraz mieszany,
Dobra, to by było na tyle z tego słuchowiska.
Tak.
jarzębiny, jak młody.